Witajcie kochani na kanale Tomasz Kropek. Słuchajcie, dzisiaj przed nami targ w Eisenach. Obsada jest, pomocnik Monika. Cześć. Cześć. No i nasi goście tutaj Natalia i Daniel z kanału Wyczochrani. Słuchajcie, idziemy na targ, zobaczymy, co tam ciekawego jest. Trzeba tylko teraz przez ulicę przejść i do zaraz. Zobaczcie, pierwszy zakup za 20 euro. Szkło uranowe, ale tu jest pęknięcie, widzicie? Ale nie szkodzi. Stoi to tak, pięknie wygląda. 20 euro. Cena ok, jak za taką sztukę.
No za ten egzemplarz naprawdę.
Kannst du zupacken bitte jetzt? Dankeschön. I pan tutaj ma jeszcze parę rzeczy.
To są jeszcze takie.
Kieliszki uranowe tam są tak samo. Tutaj ma uranowe. To?
No, te nóżki też uranowe.
Uranowe, zobaczcie, jaki ma pan tutaj uran. Co to za kielich ten?
No to nie wiem, co to będzie.
Fajny jest, prawda? Ładny. Z Ameryka, ale on jest malowany, widzisz? Zobacz.
Mhm.
Pozłocenie schodzi.
No.
Ale jest piękny. Superancko. Fajne stoisko. Poświecisz mi jeszcze, co to jest?
To nie jest uranowe, na pewno.
Jakaś popielniczka.
Ale mogę ci poświecić, ale nie jest uranowe.
Nie, nie, nie. Dobra, idziemy dalej. To też nie, nie?
Nie, to nie jest.
Też. Ale ma tutaj kryształu pan, zobaczcie. Bardzo dużo. Dankeschön. Pani tutaj ma szkło muranowe. Chociażbym, nie wiem, no. Uszkodzone jest, nawet tego nie będę podnosił. Za 22 euro. Ale to nic dla mnie. Nie chcę uszkodzonego. I idziemy dalej. Zobaczcie, w jakim miejscu jest targ. Ale to pięknie wygląda tutaj. Częściowo zadaszony. To jest mega.
Finanzamt, wenn der nicht drauf bin.
Scheiß drauf mit Finanzamt. Es braucht keiner Finanzamt. 10 euro, takie rybki, delfinek. I tamta rybka to nawet nie wiem, co to jest, ale jest przepiękna.
Ładne stoisko tutaj pan ma. Zobaczymy, co on tutaj jeszcze ma ciekawego.
Das ist Lichte.
No. Pozwolił nagrać, to już jest coś. To nie każdy pozwala.
Der ist auch schick. Schorbach Porzellan. Das ist auch gut. Auch noch top, keine Beschädigung, nichts dran.
Was? Was kostet?
Der 65. Und das ist auch wie das auch Lauscherglas. Auch
65 euro. Ten piesek 65 euro, nie? Das auch 10 oder wie?
Ja, ja, ein Zehner.
Też 10 euro. Ist das Murano oder ist das aus Tschechei oder wie?
Nee, das ist DDR. Von DDR früher.
DDR.
Die haben das per Handarbeit, haben das Handarbeit.
Ach so. Okay.
Ja.
I kurde się zastanawiam.
Auch das hier ist auch DDR. Das ist auch Lauscherglas. Ganz dünnes Glas ist das.
DDR Zeit. Czas DDR-ów to jeszcze. Tutaj pan mówi. Ale te rybki są piękne, się pomyślę jeszcze nad nimi. 60 euro. Kawałek szkła, nie jest to uranowe, ale jest dziwnie wykonane, bo się świeci jakoś na zielono. Jakby się to nie przestawiło na zielono. Tutaj mamy jakiś grawer. Słuchajcie. AB 1959. Tutaj coś takiego. Nie wiem, co to jest. Jakieś pudełeczko. No i grube szkło, tak jak lubię. To jest fajne. Zobaczcie, jaki model. Was kostet so eine?
80 Euro, wir können aber auch noch verhandeln.
No.
Kannst mir auch deinen Vorschlagspreis sagen.
Zobaczcie, szczegóły. Ich danke erstmal. 80 euro. Grubo. Zobaczcie tutaj pierwsze swoje uranowe. Z tego wynika, że to uran jest. Kieliszki kupiłem, ale jeden na podstawie jest uszkodzony. Ale to nic. Świecą. To dobrze. I tutaj pani ma jeszcze I pani ma tutaj filiżanki tak samo. Masę filiżanek. Pytanie, co bym chciał tutaj kupić jeszcze u niej. Ale nic tutaj nie widzę takiego, co by mi się podobało.
Monia coś tutaj. Ile? 28 euro. Pięknie. Ładnie tu, nie? W takim miejscu targ się znajduje, zobaczcie. No jest tego trochę tutaj. No i żonka. Monia, prosimy o uśmiech. Tutaj majzenek. 18 euro. Zapytamy tutaj Daniela, co powie na ten temat. Daniel?
Do stówki w Polsce, ale to jest ten Indisch, heißt das Indisch Viola oder
Es gefällt ihm nicht.
Ja.
So schnell kann man das eigentlich sagen.
Dann ich kaufe nicht, ganz einfach.
Oder so, ja.
<laughs>
15.
Piękne rzeczy na stoisku tutaj. Też pozwolili nagrać, ale ceny prosto z 32 euro. Torebka tutaj. Ale torebka mega.
Ale nagrzana jest od słońca.
Ale jest mega. Zobaczcie, 32 euro. Taka metalowa torebka.
Czekaj, spróbuję to otworzyć.
Może byś nie pociągnęła czegoś tym łańcuszkiem. Zobaczcie do środka. No jajko. Jednej.
Dwa małe by się zmieściły.
Ładne, ładne, ładne zamknięcie. Perliczki chyba. Tutaj ładny set. Tu jest na pewno Kaiser. Wazonik. Też jest tutaj piękne. 10 euro. Co to jest to tutaj? A to na zdjęcie jest. No. Tyle ciekawych rzeczy tutaj u pani, ale drogie. Drogo, drogo. To nie jest czasem... Nie. Jakieś tutaj malutkie takie mini na pieniążki. Piękne. 12 euro. Super. Zobaczmy coś tutaj jeszcze. 115 euro.
O, cena niezła. Ale wygląda pięknie. Kurde. Monia, bierzemy za stówkę na naszą nową komodę. Co, weźmiemy? No, wygląda przepięknie, nie? Zegarek. To pokazywałem. Czemu to takie drogie wszystko? Zobaczcie, 22 euro. Trochę plastiku. Jeszcze głowę zaraz urwę, bo lata.
25.
Piękna lampa. Buteleczki takie duże. Zobaczcie. Taki potężny korek. Ładnie wygląda. Uszczerbnięte to nawet nie. Tyle. Zobaczymy, co Daniel ogląda.
Bitte.
Można?
Igły do włosów.
15.
Igły do włosów.
Kaiser.
Aha. Mogę nagrać te igły do włosów?
15 euro sztuka.
15 euro sztuka. Igły do włosów. Ja bym je wszystkie wziął, <laughs> bo są tak ładne.
Piękne są.
Naprawdę są.
Rzadko to widać. Mało co widać takie igły na targu.
Die ist geil.
Ein Video von meinen Hutnadeln kostet 100.
Gleich kommt Geld.
Alles gut.
Pani mówi, że jak będę u niej nagrywał, to mam zapłacić 100 euro.
Tylko za nagranie igieł.
Tylko za igieł.
Tylko za igły. <laughs>
<laughs>
Nie wiem, Natalia mi uciekła i ten.
Siedzą na murku tam do góry.
Potrzebuję ją do tych igieł, bo ona je pierwsze zauważyła, wiesz?
Aha.
No i nie wiem. Muszę mieć też jakąś opinię, nie?
Laleczka. Tutaj muszę wam jeszcze pokazać zestaw tu do mycia. Zobaczcie. Naprawdę bardzo duże. No i walizki. Jakby ktoś chciał się wyprowadzać.
Jeśli się chciał ktoś wyprowadzać, to walizki są tutaj. Trochę ciuszków.
Das ist schon tolles, tolles Konvolut, ja.
Tolle, tolle Sammlung. Ja.
Ja, ja. Wie gesagt, also die würde ich dir dazu geben.
Ładna torebka.
Ohne Schuh. Der ist dir zu klein.
Tu brauche ich nicht.
Bardzo ładny stojaczek tutaj, zobaczcie. Na kwiatuszki, czy nie na kwiatuszki? Może być i na kwiatki. A może być coś i na coś innego.
No paproć albo na coś, nie?
No, też może być.
No paproć byłoby odpowiednie.
Ładnie. Zestaw tutaj, zobaczcie, 85 euro. Nie jest tanio. Nie jest tanio, ale jest ładnie. No i słuchajcie, kończymy. Kończymy nasz wypad. Wszyscy zmęczeni, bo cieplutko jest. Podsumowania chyba nie będę robił, bo nie ma za wiele rzeczy kupionych. Chociaż zrobię króciutkie, tak żebyście widzieli co i jak i tyle. No i po targu nie może być inaczej. W drodze powrotnej, żeby nie zahaczyć o co? O kaczkę z makaronem. Także tutaj kaczuchę z makaronem jemy. Zobaczymy u Natalii na talerzu, co ma. Jest coś pysznego.
Orzechowy sos z kurczaczkiem.
Też pyszne. A Daniel, co tutaj ma dobrego?
Nie mam niedobre.
Ty masz niedobre, ale jesz.
Nie. Muszę.
To smacznego.
Dziękować.
I tak, kochani, słuchajcie, no nie mam tutaj co za wiele pokazywać.
Tutaj delfinka, tego nawet nie nagrywałem. Za 5 euro. Proszę bardzo. Tu gdzieś nawet jeszcze stempelek jest. Tutaj kieliszki uranowe. Dwie sztuki. Ten jeden tutaj na podstawie jest lekko ugryziony. Szkoda. Ale za chwileczkę pokażę, jak świecą. No i strzał chyba dzisiejszy to jest tutaj ten George Davidson z XIX wieku, tak? Koniec XIX wieku. Piękny strzał. Szkoda jest tylko tutaj, bo jest ryska, ale to nie przeszkadza w niczym. I już Wam pokazuję tutaj, jak to pięknie wszystko świeci. Zobaczcie. Szkło uranowe. No i to tutaj to jest naprawdę mega sztos, mega mistrz. Świeci niesamowicie. Także tyle na dzisiaj. Dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam i do następnego.